Pierwsze żniwa w Małopolsce jęczmienia ozimego. Suche jak pieprz. Słoma troszkę zielonkowato, ale jęczmień jest twardy. Tamten przyjechał Sztajerem 4x4. Niski jest jęczmień, ale będziemy widzieli, a będzie sypał, no. Na razie to musi się kombaj trochę, wiadomo, przetrzeć. A jak się przetrzy, no to już będzie można ruszyć szybciej. Ile będzie jęczmienia, to tak. Nie, gdzie są takie place, no ale to nic nie poradzimy. Jest ten kawałek i ten kawałek tutaj jest. Za 6 razy przejechać headerem. Bo tam dali to jest pszenica. Ach kurwa, zapach żniw. To jest to. Ale widoki tutaj mają ładne. Zaraz będzie jechał do góry to. Tam gdzieś i siekli, ale to co to siekli, to dokładnie nie wiem. Też pewnie jęczmienia. Na razie jęczmienie, pszenicę. To będzie ho ho ho. To kupę roboty, no.
Jakieś bąki mnie atakują jeszcze, kurde. No kurwa, atakuje mnie dali. Zagady. Kombajn w miarę ustawiony, no. I tak się musi, tak jak mówiłem, wszystko musi się wyczeć. Wszystkie te blachy z rdzy. Jak się trochę podecze, to będzie mógł szybciej ruszyć. No, będzie odwrotnie jechał. A skubany. Ja żem sobie pomyślał, że coś nagram chwilę. Wjechane już w jęczmień. O, widać jak się tam kurzy? Nie wiem, czy będzie na kamerze widać, ale kurzy się po pieronie. Tam na dole to jest kłosa. Ale weź. Przejdziemy trochę do góry tam. Będą może lepsze widoki. Tutaj są takie place, co nie zeszło. No ale to nic na to nie poradzimy. Troszkę trawy, no. Gospodarz będzie oglądał to. No co to, panie, za trawa jest? Co to ma być? Trawa, trawa. Jedzie. Jedzie, jedzie. Dwójeczką jedzie. Jak się trochę kombajn przetarł, to można mu po gazie dać. Nie wiem, czy będzie od dołu kosił, czy kto to wie. Tam jeszcze miał ustawić obroty mocarni. Wiatr to ustawiony. Sita poprzestawiał.
Każdy kombajn będzie czyścił, tylko trzeba wiedzieć, jak ustawić. Bo byle jak też wiedzie, też w miarę będzie, ale żeby w miarę szybko jechać i czyścić, to mało kto umie. Wiaterek fajny. Kombajn dymka nie daje. Ustabilizowało się. Ja nie wiem, czy będzie jechał właśnie od dołu tutaj pomału do góry, czy objedzie tu roz. Kto to wie. Także parę filmów wpadnie. Kiedyś wpadło właśnie z tego, z przygotowania John Deere'a. Takie, co my tam już porobili trochę w miarę. Co zostało i co ten. I będą po kolei takie sianto mało. Nie wiem, może nagram, co ja będę kiedy przewracał czy grabał. To coś się nagro. Także pogoda na razie dopisuje, no niby niedziela, poniedziałek, dziś jest wtorek. Dość w miarę ładnie, wiaterek, suszy i ten. Zobaczymy, jak będzie w kolejnych dniach. Ale jeszcze to jest nie to. Na dwójce jedzie, ale nie to. Jeszcze te blachy się nie poprzecierały. To wejdzie jeszcze film z Claysona M89. Power! Power, Gamoniu! Zapierdalasz miło!
Jęczmień to tak jak widać tutaj całkiem praktycznie zgięty. O, widzimy, zgięty całkiem. Także jęczmień stuprocentowo dojrzały, twardy. Wziąłem tak na zęba, to około, nie wiem, 10% będzie wilgotności. Na pewno. No i co, no. Tu objedzie kółko, tam objedzie kółko i będzie. Już będzie jechał do góry. Najwyżej se zrobię drugi odcinek.